Witam serdecznie na kanale Iwi Tarot, osoby spod znaku Bliźniąt, Wag i Wodnika. Witajcie kochani, Iwi się kłania. To czytanko jest dla Was na tydzień od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No wiadomo. Hmm. No i jaka energia Wam towarzyszy w tym tygodniu? To dwójka buław. Dwójka buław to taka obserwacja sytuacji, w jakiej się będziecie znajdować. To mm, może pogodzenie różnych sytuacji ze sobą, może pracy z domem, może wyjazdu, z obowiązkami, po prostu jakichś dwóch sytuacji, więc tutaj mm, takie rozmyślanie nad y, jak rozwiązać problem, w jakim się możesz znaleźć na ten tydzień. No dobrze, ale jakie są wpływy korzystne? Wpływy korzystne dla Was, kochani, to ósemka kielichów. Odejście, odejście od tego, co nie służy Wam, więc mm, dla każdego znaczy to coś innego, prawda? Może to są relacje, może to jest praca, może to jest y, mm, miejsce zamieszkania. Coś idziecie nowego. Chcecie sprawdzić, czy tam, dokąd chcesz podążać, będzie to lepsze niż to, co zostawiasz za sobą. Chociaż na chwilę. Więc ten tydzień będzie takie mm, rozmyślanie, czy warto, czy nie warto. Chociaż myślę, że ty to zrobisz, tak? Przynajmniej sprawdzisz. <laughs> Zobacz, znowu wyszła dwójka buław. Yy, czyli takie właśnie rozmyślanie. Ta sama karta, co tutaj właśnie w karcie energii, identyczna karta wyszła dla Was. Yy, no dobra, zobaczymy co dalej. Mm, w dziesiątce, dziesiątka yy, mieczy. Dziesiątka mieczy, więc odejdziesz od czegoś, tak? Hmm. Może poczułeś się przegrany w jakiejś sytuacji. Hmm. Może masz jakieś nieura-, nieuleczane, nieuleczone rany. Może tutaj chodzi o rozstanie. Hmm. <clears throat> Więc ktoś cię mógł zawieść w tym tygodniu, wbić po prostu te sztylety w plecy. To się stanie nagle. Ale ja mam wrażenie, że jeżeli chodzi w, po, Nie ma tego złego, słuchajcie. Wpływy korzystne. Wy już tak naprawdę będziecie wiedzieć, na czym stoicie. Już przestaniesz się łudzić. Przestaniesz myśleć, że może coś się da uratować. Mm. Więc tutaj widzę, mm, myślę, że będziesz mógł zdobyć równowagę. Ym, uwolnisz się od nagromadzonej negatywnej energii. Właśnie ta dziesiątka mieczy to jest uwolnienie, uwolnienie od złudzeń. I będziesz mógł, czy będziesz mogła iść przed siebie, zacząć coś nowego i właśnie to jest najlepsze w tym momencie. A co jest niekorzystnego? Zobaczcie, tutaj również wyszła dziesiątka mieczy. Zupełnie te karty się tak tutaj powtarzają, że naprawdę mnie to zaskakuje. No wiadomo, że to rozstanie, to, że ktoś cię mógł zranić, może dowiedziałeś się, czy dowiedziałaś o czymś przykrym. To rozdanie jest ogólne, więc pamiętajcie, że to u ciebie, u każdego z was będzie znaczyło co innego. Mm. Wpływy niekorzystne. Tutaj mamy królową kielichu, kieli, nie kielichów, tylko denarów. Zobaczymy, o co chodzi. Wpływy niekorzystne. Może będziesz się bronić jako przed tą królową, przed osobą. To może być y, twoja mama, to może być y, twoja szefowa w pracy. Y, lub ty jesteś tą y, królową, która się musi bronić przed czymś, y, bronić własnych przekonań, bronić siebie. Y, coś tutaj się zawaliło, no zawali w tej dziesiątce mieczy, ale jakby nie chcesz iść na dno, po prostu bronisz siebie. Mm. Może ktoś chce ci wmówić, że to twoja wina. Myślę, że ty się, ty się nie dasz. Na pewno się nie dasz. Mam wrażenie, że ty i wiesz, ile jesteś warta, wiesz, że jesteś uczciwą osobą i wiesz, że ty świństwa byś nie zrobił czy nie zrobiła, więc mm, mam takie właśnie wrażenie tutaj, że o to chodzi. Ym, ostrzeżenie, kochani, tutaj jest ym, as kielichów.
No, jako ostrzeżenie ta karta mówi o niepokojach, o ataku paniki, o lękach wewnętrznych, więc ta sytuacja może się wydawać Wam bardzo niekorzystna, wręcz dołująca. Hmm. Hmm. Ostrzega przed hmm, czekaniem. To już nie czekaj. Na co czekać? Jak już yy, ostrzega przed właśnie taką stagnacją, takim yy, w ósemce mieczy to jest takie tkwienie w swoich złych, w swoim więzieniu, wewnętrznym więzieniu. Te czarne myśli po prostu cię zżerają od środka. One powodują to, że nie widzisz wyjścia z sytuacji, w jakiej się znalazłeś czy znalazłaś i stąd właśnie te niepokoje, ta panika, lęki jakieś wewnętrzne, więc to jest ostrzeżenie przed takim właśnie, ostrzeżenie przed czymś takim, tak? A jaka jest niespodzianka dla Ciebie na ten tydzień? Dobrze, że to tylko tydzień, słuchajcie. <laughs> Ale jaka jest niespodzianka? No w pustelniku Ty wychodzisz z tej energii pustelnika. Mam wrażenie, że Ty po prostu yy, czułeś się, czy czułaś w sytuacji, o którą pytasz. Ta sytuacja jakby się już zamyka, ten etap w Twoim życiu się zamyka. Zaczynasz coś nowego. Wychodzisz do ludzi, myślę. Przestajesz być samotną osobą. Tutaj, no, po wielkich jakby w dużym stresie, być może tutaj były mm, jakieś kłótnie, tu były mm, zdrady nawet, bym powiedziała, jakieś zafałszowane sytuacje, więc ty wychodzisz z tego, wychodzisz z tych negatywnych energii. Zobacz, i tutaj masz kartę y, zwycięstwa, więc naprawdę y, wyjdziesz z tego, o, o co pytasz, y, z, z podniesioną głową. Tak naprawdę zaczniesz coś nowego w swoim życiu, odetchniesz, że wreszcie coś kończy się. Te sytuacje, które cię przygnębiały, dobijały, one się kończą dla ciebie. A jaka jest rada na tą sytuację? Hmm, sprawiedliwość. Dla kogoś, kto jest w związku, gdzie nie, nie służył, ktoś kogoś zdradził, więc rozwiedź się. <laughs> Tak to widzę w tym momencie. Sprawiedliwie się zachowaj, po prostu sprawiedliwie do sytuacji, o którą pytasz, więc ty sam będziesz wiedział, o co chodzi tak naprawdę.
Dobrze, kochani, ja będę kończyła już to czytanko. Mam nadzieję, że w jakiś sposób chociaż paru osobom pomogłam. Ja życzę szczęścia, powodzenia, trafnych decyzji <laughs> i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!